Zadanie trzecie. Ciało C porusza się wzdłuż osi X ruchem drgającym harmonicznym. Na wykresie przedstawiono zależność współrzędnej przyspieszenia A X ciała C od czasu t. No i masa ciała jest równa zero przecinek jeden kilograma. Ruch ciała C opisujemy w układzie inercjalnym. No i mamy ocenić prawdziwość podanych zdań. W przedziale czasu od t równa się dwa przecinek cztery sekundy do t równa się trzy przecinek dwa sekundy. No i mamy teraz tak, oszacować, mamy zdecydować o prędkości, odległości i wartości siły wypadkowej. Więc tak, zaznaczę sobie na razie ten przedział od dwa przecinek cztery, czyli to jest odtąd, do trzy przecinek dwa. trzy przecinek dwa, czyli dotąd. No więc teraz tak, zastanówmy się, czym są te dwa punkty. Ponieważ teraz tak, dla tego tutaj punktu widzimy, że przyspieszenie jest równe zero. Jeżeli przyspieszenie jest równe zero, to oznacza, że siły się równoważą. Jeżeli siły się równoważą, to oznacza, że ciało znajduje się w położeniu równowagi. Czyli tutaj, w tym punkcie, mamy położenie równowagi. A przy, czyli w takim razie nasze ciało przyspiesza, znaczy zwiększa się jego przyspieszenie i trafia tutaj na maks. Czyli to jest mniej więcej punkt, w którym jest to przyspieszenie maksymalne. Czyli to jest, oznacza, że jest w tym wychyleniu też maksymalnym. Czyli w takim bądź wypadku mamy tak, wartość prędkości ciała C rośnie. No, jeżeli idzie z położenia równowagi do wychylenia, to jest to nieprawda, ponieważ w położeniu równowagi ma prędkość największą, a w tym najwyższym wychyleniu ma prędkość najmniejszą, czyli to będzie fałsz. Dalej, odległość ciała C od położenia równowagi maleje. No to to też jest fałsz, no bo już tutaj zdecydowaliśmy wcześniej, że to jest położenie równowagi, czyli ta odległość od niego rośnie. Czyli to jest fałsz. No i wartość siły wypadkowej działającej na ciało C rośnie. No, jeżeli tutaj przyspieszenie było równe zero, siły wypadkowe, tutaj się wszystko się wyrównywało, no to siła wypadkowa była równa zero. Przyspieszenie rosło, siła wypadkowa też rosła. To jest w takim razie prawda. No i dalej, zadanie trzy dwa. Maksymalna wartość siły wypadkowej działającej na ciało C podczas opisanego ruchu drgającego jest równa. No więc teraz tak. E, wiadomo, wartość siła wypadkowa. No to siła wypadkowa to jest przyspieszenie razy masa. Przyspieszenie maksymalne mamy, masę też mamy podaną, no to od razu zapisujemy. A max dwa i pół metra, zero przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę kwadrat, masa zero przecinek jeden kilograma, podstawiamy, wyliczamy zero przecinek zero dwadzieścia pięć newtona. No i częstotliwość drgań, no to wiadomo, częstotliwość jest odwrotnością okresu. Okres odczytamy z wykresu, czyli idzie tutaj, zaczyna się tak, mamy jeden garb, wchodzi znów w górę, trzy przecinek dwie sekundy, czyli to jest jeden przez trzy, dwie sekundy.
Tak, czyli wychodzi zero przecinek trzy jeden dwa pięć herca. No i idziemy dalej. Zadanie trzy przecinek trzy kropka trzy. Oblicz wartość prędkości ciała C w chwili t równa się zero przecinek osiem sekund. No więc tak, co to jest za chwila? Zaznaczmy sobie od razu na rysunku. zero przecinek osiem sekund, czyli to jest tutaj. Czyli znów zdecydowaliśmy, przyspieszenie równe zero oznacza położenie równowagi, a w położeniu równowagi mamy prędkość największą. No więc od razu podstawiamy to wszystko do wzoru. Mamy wzór na prędkość maksymalną, Vmax, to jest amplituda razy omega. W tym momencie tak, omegę, wiadomo, rozpiszemy sobie od razu. dwa pi f, bo to mieliśmy wszystko wyliczone, no i raz naszą amplitudę. Amplitudy podanej nie mieliśmy, ale mamy podane A maksymalne. A mając A maksymalne, znów kolejny wzór, wiemy, że to jest równe A razy omega do kwadratu. I możemy wyliczyć sobie amplitudę jako A max przez omegę do kwadratu. Możemy od razu wyliczyć A, podstawiając te wszystkie wartości, no to wiadomo, mamy A max na cztery pi kwadrat f kwadrat. Wychodzi zero przecinek zero sześćdziesiąt pięć metra. No i możemy od razu tutaj to tak naprawdę podstawić, ponieważ mamy amplitudę, dwa pi f też mamy, wszystko znamy, zero przecinek sto dwadzieścia osiem metra na sekundę.